Teraz w poranku przenosimy się, mówimy o wojsku, ale kobiecym okiem.
Żołnierz zawodowy pełni służbę w siłach zbrojnych kraju. Broni granic państwa, a czasem wysyłany jest także na misje zagraniczne. Dziś znajdujemy się na terenie trzydziestej pierwszej bazy lotnictwa taktycznego Poznań-Krzesiny. A ze mną już niezwykły gość, młodszy chorąży Małgorzata Geisler. Jedyna kobieta jako technik samolotu wielozadaniowego F szesnaście pracująca na terenie tej jednostki. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Kobieta w wojsku y, pracująca przy takich maszynach to ogromne wyróżnienie. Co to dla pani znaczy i czy ta praca zawsze była pani marzeniem?
Obawiam się, że zabrzmię banalnie, ale tak, to było moje marzenie. Chyba od zawsze wiedziałam, że będę żołnierzem i marzeniem była praca przy samolotach. Poszłam trochę w ślady taty, który kiedyś jeszcze wspominał, że dziewczynek do wojska nie biorą. Na szczęście i to się zmieniło. Tak, praca marzenie, wyróżnienie, owszem, na które no, trzeba sobie zapracować. Ciężką pracą, zaangażowaniem, także praca wymarzona.
Jakie trzeba mieć predyspozycje, aby kobieta mogła wstąpić w szeregi Armii Polskiej?
Jeśli chodzi o mnie, to uważam, że tutaj płeć nie ma większego znaczenia. Jednak na pewno bardzo ważny jest mocny charakter, zdecydowanie. I mogę tylko powiedzieć o, o typowych predyspozycjach, które są potrzebne do pracy w takiej służbie jak nasza, czyli służba inżynieryjno-lotnicza, gdzie trzeba niestety wykazać się dużą odpornością na pracę w stresie, w hałasie, w zmiennych warunkach pogodowych. Na pewno trzeba mieć do siebie duże zaufanie wzajemnie pośród kolegów. Na pewno trzeba się wykazać dużą chęcią nauki, szkolenia i myślę, że to powoduje, że możemy tutaj być. I co najważniejsze, to chyba jeszcze olbrzymia świadomość konsekwencji tego, że to nie jest samochód, to nie zatrzymamy tego na poboczu szosy i, i wysiądziemy i sprawdzimy, czy coś jest nie tak. Tutaj musimy mieć świadomość, że podpisujemy swoim nazwiskiem odpowiedzialność i, i, i za czyjeś zdrowie i życie.
Bardzo dziękuję za rozmowę, a Państwa zachęcam do pozostania z nami, ponieważ już przy naszym kolejnym spotkaniu zobaczymy, jak wygląda dzień z życia żołnierza.
Za chwilę będziemy świadkami przygotowań F szesnaście do lotu. Ja już nie mogę się doczekać, a ze mną po raz kolejny technik samolotu wielozadaniowego F szesnaście, młodszy chorąży Małgorzata Geisler. Witam ponownie.
Witam.
Proszę nam opowiedzieć, jak wyglądają takie przygotowania.
Taki zwykły, tradycyjny, codzienny wylot. Rano spotkanie, odprawa, przygotowanie, podział samolotów na poszczególnych techników. Każdy z nas przychodzi do samolotu, sprawdzając podstawowe rzeczy, takie jak ciśnienie w oponach, zaserwisowanie instalacji hydraulicznych. Najważniejsza z rzeczy tutaj na tym samolocie to sprężarka silnika, którą również wchodzimy, sprawdzamy. Myślę, że to, jeżeli chodzi o takie przygotowanie przed wylotem, e, najważniejsze rzeczy.
No to zaczynamy. Teraz następuje przejęcie samolotu F szesnaście przez pilota. Samoloty wielozadaniowe F szesnaście Polskich Sił Powietrznych gotowe do startu. F szesnaście wystartowały. Nasza wizyta na terenie trzydziestej pierwszej Bazy Lotnictwa Taktycznego, która czuwa nad bezpieczeństwem polskiego nieba, dobiegła końca.